Witam i polecam Państwa uwadze najnowszy numer Tygodnika Siedleckiego, a w nim jak co tydzień gorące tematy i ważne sprawy. Czyli to wszystko, czym żyje region. Yy, proszę Państwa, a scenariusze, które pisze nam codziennie życie, yy, potrafią naprawdę zaskakiwać. I oto przykład dosłownie sprzed kilku dni. dwudziestego czwartego czerwca podczas festynu w Kotuniu policjanci e, zatrzymali dwunastoletnią dziewczynę, która miała dwa promile alkoholu we krwi. <laughs> Tak, proszę Państwa, właściwie nie ma co się śmiać. Nie wiem, co Państwo na to. Myślę, że zostawmy to lepiej bez komentarza. Komentarza wymaga natomiast dramat, który rozegrał się przed tygodniem dziewiętnastego czerwca w Siedlcach. Ciężarna kobieta i jej dwie córki poniosły śmierć w pożarze przy ulicy Pułaskiego. Tema, temu tematowi poświęcamy specjalne kolumny, bo jego echa nie milkną, proszę Państwa. Ciągle mówi się na ten temat i rzeczywiście Siedlce żyją tym pożarem, żyją tą tragedią. No właśnie, echa tragedii opisuje w najnowszym numerze Tygodnika Siedleckiego Bożena Luczewska-Matejek. Prezydent Siedlec Wojciech Kudelski ogłosił kilkudniową żałobę. Odwołano wszystkie imprezy kulturalne. Jedni pogrążyli się w smutku i bólu, inni zionęli agresją, ciskając nieprzemyślane oskarżenia, szukając winnych śmierci matki i dwójki dzieci. Na siedleckich forach internetowych szybko pojawiły się nieprawdziwe pogłoski i krzywdzące opinie dotyczące sprawności siedleckich strażaków, pisze Bożena Luczewska-Matejek. No czyli po prostu, drodzy Państwo, samo życie. A przy okazji, przy okazji tej tragedii nasunęła się jeszcze jedna refleksja, drodzy Państwo, że mamy w Siedlcach slumsy. Wiemy o tym nie od dziś, ale praktycznie ta tragedia uzmysłowiła nam to jeszcze bardziej. W kwartale ulic Kilińskiego, Pułaskiego, Sienkiewicza czas jakby się zatrzymał. To siedlecki Harlem, dzielnica biedy, patologii i zaniedbań na wielu płaszczyznach, proszę Państwa. Dlaczego tak jest? Bo problemy ulicy Pułaskiego do tej, do tej pory zamiatano pod dywan, proszę Państwa. I teraz trzeba się w końcu po tej tragedii e, wziąć po prostu za to. A ludzie żyją, proszę Państwa, tutaj właśnie na ulicy Pułaskiego jak na bombie z opóźnionym zapłonem, pisze Bożena Luczewska-Matejek w swoim artykule i analizuje ten temat. Stan techniczny budynków jest tragiczny. Likwidację tak zwanego getta przy ulicy Pułaskiego i generalną zmianę zagospodarowania rozległego kwartału ulic Kilińskiego, Pułaskiego, Sienkiewicza zapowiada prezydent Siedlec Wojciech Kudelski. Oby nie były to czcze obietnice. Proszę Państwa, teraz zmieniamy temat. Kilka słów o naszych wakacyjnych konkursach, w których można wygrać cenne nagrody. Od bieżącego wydania Tygodnika Siedleckiego rozpoczynamy konkurs Znam przepisy ruchu drogowego, jeżdżę bezpiecznie.
W którym główną nagrodę będzie skuter, także warto wziąć w nim udział. Mamy też propozycje dla urodziwych dziewcząt. Jeśli masz, no i teraz zwracam się oczywiście do pięknych młodych pań, jeśli masz skończone szesnaście lat, jesteś spontaniczną, przebojową dziewczyną, chcesz wygrać wartościowe nagrody, weź udział w naszym konkursie Dziewczyna Lata. Proszę Państwa, można przynosić kupony do naszej redakcji. Zresztą informacje, szczegóły w naszym wydaniu papierowym oraz na stronie internetowej w w w kropka tygodnik siedlecki kropka p l. W najnowszym numerze tygodnika warto też przeczytać raport Marioli Zaczyńskiej o tym, jak wypoczywamy latem dwa tysiące siódmym. Publikujemy ponadto relacje z Mazowieckiego Festiwalu Kapel Ludowych w Wiśniewie. Taka pierwsza impreza tego typu prestiżowa odbyła się w Wiśniewie. Gratulujemy dyrektorowi Arturowi Mydlakowi. Mam nadzieję, że będzie to impreza cykliczna. Proszę Państwa, a jeśli lektura okaże się wciągająca, no to siłą rozpędu można przeczytać coś jeszcze i tutaj proponuję, czy polecam, nawet tak nieskromnie mi polecać, ale wywiad mojego autorstwa z piosenkarką Kają, gwiazdą tegorocznych Dni Siedlec i wcale nie taki zwiewny i wcale nie taki wakacyjny, jakby pora roku sugerowała, drodzy Państwo, bo dola i dola bywa też często bardzo trudna, szczególnie gdy kolorowe gazety, tak zwane no brukowce, to się tak nazywa, <laughs> są strasznie napastliwe, tak zwane kolorowe bulwarówki są napastliwe i nie dają żyć artystom i o tym właśnie Kaja Państwu opowie w najnowszym wydaniu Tygodnika Siedleckiego. Życząc Państwu miłej lektury, przypominam, że Tygodnik Siedlecki gości w Państwa domach już dwadzieścia pięć lat. Jest nam bardzo miło, że mamy tylu wspaniałych i wiernych czytelników. No i prosimy o jeszcze oczywiście. Kłania się Państwu Tomasz Markiewicz, dziękuję za uwagę i zapraszam do lektury najnowszego numeru Tygodnika Siedleckiego.